T G F jedenaście! Wybory na pełnej kurwie! Na pełnej Po tragedii każdy zastanawia się, kto teraz zostanie admirałem Gwiezdnej Floty. Dzisiaj przybliżymy sylwetki kandydatów. Pierwszy z nich z sondażowym czterdziestopięcioprocentowym poparciem generał Kuj. Od lat odpowiedzialny za szkolenie żołnierzy Gwiezdnej Floty. Twardy człowiek na twarde czasy. Jego slogan wyborczy: Kuj naboje póki gorące. Numer dwa z trzydziestodwuprocentowym poparciem brat bliźniak admirała Gwiezdnej Floty. Człowiek bez sukcesów, za to z wielkimi aspiracjami. Jego hasło wyborcze: my stoimy tam, gdzie stał admirał. Oni tam, gdzie sułtan kosmitów. Ostatni kandydat wystawiony przez Komitet Kosmitów Sprzymierzonych, Dominik Jachaś. Ze stuprocentowym poparciem sześcioprocentowej mniejszości kosmitów sprzymierzonych. Jego hasło wyborcze: z domino niebiańska skurwoala cię nie omino. Śledź wybory w T G F jedenaście. T G F jedenaście! Wybory na pełnej kurwie! Na pełnej Zaraz, zaraz. Wiadomość z ostatniej chwili. Do grona kandydatów nieoczekiwanie dołączył generał Lufa! Rodacy, zdołałem wyzwolić się z kosmicznej niewoli. Okazuje się, że w samą porę. Jakich macie kandydatów na admirała? Grubasa, który zna wojnę tylko z symulatora. Nie dojdę próbującego coś ugrać na śmierci brata. I jaszczurkę. Toczycie wojnę z kosmitami i chcecie wybrać jednego z nich? Chuj z tym, że po naszej stronie, ale to ciągle kosmita. Tylko czekać, jak podpiszę rozejm z sułtanem kosmitów, a potem sprzeda Gwiezdną Flotę za psi chuj. Głosujcie na mnie. Głosujcie na Gwiezdną Flotę. Wybory na pełnej kur... Na pełnej kur... No i doczekaliśmy się. Debata wszystkich kandydatów. Zasady są proste. Pytanko i odpowiedzi kandydatów. I tak trzy razy. Byle króciutko, bo w pół do meczyk. Pytanie pierwsze. Jak widzisz przyszłość Gwiezdnej Floty? Po pierwsze i ostatnie, wygrać wojnę z sułtanem kosmitów. Mam prosty plan. Myślał indyk o niedzieli, a w sobotę łeb mu ścieli. Indykiem jest sułtan kosmitów. Wystarczy pozbyć się indyka, a kurki same przyjdą z kapitulacją. Co ty, kuju, pier***isz? W kosmosie są setki milionów kosmitów gotowych zająć miejsce sułtana. Zabijesz Indora, wybiorą świnie. Zabijesz świnie, następna będzie małpa. Jedyne rozwiązanie to eksterminacja wszystkich kosmitów w galaktyce Kurwix. No, ciekawe, co na to kosmici sprzymierzeni. Jacy oni tam kurwa sprzymierzeni? Ja panu nie przerywałem. Dziękuję, skończyłem. No, teraz ja. Z domino skurwala cię nie omino! I pizza dla wszystkich! Hawajska! Bo taką lubię najbardziej. Skoro jesteśmy przy kosmitach sprzymierzonych, no to o nich jest drugie pytanie. Proszę.
Należy wykorzystać ich potencjał i to, że są niedrodzy. Przez niedrodzy rozumiem też mało wymagający. Najmniej takiego szkoda, jak zginie na wojnie. A kuj ci w dupę z taką flotą, co zatrudnia kosmitów. Są po naszej stronie tylko po to, żeby nas okradać i zabierać dobrą pracę. Mówiliście, co tam te budki z kebabem? A tu proszę, już się pchają na urzędy. Kula w łeb. Myślę, że o problemach mniejszości kosmitów powinniśmy rozmawiać z planetą wojny. Jeżeli przyleci do nas sułtan kosmitów, a ja zostanę wybrany admirałem, to na pewno będę z nim o tym rozmawiał. No chyba się przesłyszałem. Chce pan rozmawiać z sułtanem kosmitów o naszych obywatelach? Pański brat w grobie się przewraca. Chwileczkę, teraz głos ma Dominik Jachaś. Może być też pepperoni. Co tam, do piętnastu złotych, co chcecie? Nawet podwójna. O, to mnie przekonuje. Dobra, trzecie pytanie i do widzenia, bo już grają hymny na wuwuzelach. Podsumowanie. Kujcie naboje póki gorące, a na karcie postawcie ptaszka przy kuju. Otwórzcie oczy i weźcie się w garść. Jest tu sporo kosmitów do zapalenia. Powiem krótko. Napdalać tępe chuje. Najważniejsza jest Gwiezdna Flota. Pamiętajcie o tym przy wyborach. Buda, dziwki, lasery! Tylko jeden krzyżyk przy nazwisku Jachaś oddziela was od pizzy! Ja już chyba podjąłem decyzję, ale wszystko rozstrzygnie się jutro w dzień wyborów! T G F jedenaście! Wybory na pełnej ku... Na pełnej ku...